Proszę.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Prezes Wolski.
Zaproszenie poproszę.
Nie wziąłeś, kochanie?
Kochanie, nie wzięłaś?
Kochanie, no... Było na stoliczku, pod lustrem.
No, nie na stoliczku, tylko w neseserku.
Neseserek był na stoliczku pod lustrem.
Co? Nie widziałeś?
Nie, nie było ani na stoliczku, ani w neseserku.
No.
Proszę sprawdzić jeszcze raz Wolski.
Dobry wieczór, panie prezesie. Dobrze pana widzieć. Dobry wieczór, Orłowska.
Wolska?
Orłowska. Muszę z panem koniecznie porozmawiać. Proszę bardzo, chodźmy. Chodźmy, chodźmy.
A pan?
Ja.
A pan jest moim osobistym ochroniarzem, pan wybaczy.
Tak. Nigdzie się bez niego nie ruszę.
Prawie jak rodzina.